No dzień dobry, co tam, jak tam? Dzisiaj cofniemy się do tych lepszych czasów, a dokładniej czasów, kiedy rozkład nie był jeszcze aż tak wszechobecny, więc mógł bardzo łatwo ludziom uciec, ale dzisiaj nie aż tak bardzo o tym, a zamiast tego powiemy sobie o tym, co oryginalny DOOM sobą reprezentuje w naszym szerszym kontekście politycznym. Z góry mówię, że będziemy tu nieco off-topować i ten DOOM stanowi bardziej taką podstawę szerszych rozważań o społeczeństwie. Zatem do bez zbędnego przedłużania przechodzimy sobie do pierwszego z dwóch wątków, czyli do gameplayu. Wbrew temu, co by się mogło wydawać, nie, nie chodzi tu wcale o żadne takie dwa ka piętnaście pitolenie typu o, bo tu jest krew i, i się lewak triggeruje, czy coś tego typu. Chodzi tutaj o coś znacznie bardziej złożonego. No więc z gameplayowego punktu widzenia DOOM jest uosobieniem strzelanki wybitnie prawicowej. Mówiąc to, mam na myśli, że jest to produkcja, która jest mocno złożona jakościowo, ale jednocześnie nie posiada takich dodatkowych, udziwnych udziwnień i fikołków, które na ogół mogą przyciągnąć typowego sojaka. I zacznijmy może od tego, o co dokładnie chodzi z tymi fikołkami i wrzucaniem jakichś dziwnych rzeczy. Więc znowu powracamy tutaj do naszego ukochanego mechanizmu działania narkotyków. No więc jak bierzesz narkotyki, to twój mózg dostaje nienaturalnie wysoki przypływ hormonów, po czym przyzwyczaja się do zawyżonego poziomu hormonów, więc poziom normalny będzie odczytywany jako zaniżony, przez co no nie będąc pod wpływem czujesz się źle i dostajesz od mózgu ciągłe dźganie palcem, abyś znowu wziął i tak mniej więcej tworzy się uzależnienie. Natomiast ten mechanizm działa na płaszczyźnie niemalże wszystkiego, co ma do czynienia z hormonami w mózgu, jak chociażby rzecz, którą bardzo często wspominam na kanale, czyli seks, który jest głównym powodem nieszczęśliwości lewicowców, gdzie chociażby według badań prawicowe małżeństwa mają lepszy seks i wynika to z tego, że do satysfakcji wystarczy im klasyczna wanila przy reprodukcji, A nie jak lewicowcy, którzy będąc przyzwyczajeni do tego haju hormonalnego, normalnie mają depresję i, i są tak daleko w tej swojej degeneracji, że potrzebują wisieć na lampie przebrani za zdekapitowane zwierzęta, żeby poczuć cokolwiek przy stosunku. Zakładając oczywiście, że faktycznie mają stosunek, a nie oglądają to w internecie. Spokojnie, spokojnie, zaraz dojdziemy do tego Dooma. No i mianowicie dokładnie te same mechanizmy tyczą się rozrywki. Spójrzcie chociażby na to, jak rozwija się M C U, gdzie po Avengers Endgame to się nadal ciągnie. I nawet sojaki przyznają, że filmy po Avengers Endgame nie trzymają za bardzo poziomu. Wynika to bezpośrednio znowu z faktu, że po wystawieniu na tak wysokie przeładowanie wszystkiego, filmy, gdzie jest raptem po kilka postaci albo nawet jedna i ogólnie mniejsza skala tego wszystkiego, już nigdy nie zrobi na nich takiego wrażenia. A z drugiej strony gwarantuję wam, że jeśli pokażecie boomerowi taki Avengers Endgame, to oni wam powiedzą, że jest zbyt duże przeładowanie wszystkiego i że jego to męczy. Nie jest w stanie oglądać czegoś takiego. No i nasz oryginalny Doom jako rozrywka reprezentuje sobą coś, co nie posiada tej tony udziwnień i tego wszystkiego. I generalnie gwarantuję wam, że praktycznie wszyscy przeciwnicy tej produkcji są na ogół ludźmi ze świata współczesnego, dla których problemem w tej produkcji będzie to, że jest za nudna albo za brzydka, bo właśnie brakuje w niej tych nowoczesnych grafik i fajerwerków, bo są ludźmi wyrośniętymi w świecie A D H D, gdzie nowoczesny świat dosłownie inżynieruje twój mózg, by dostarczać tobie jak najwięcej różnych bodźców jak najszybciej, przez co podłącza cię tak do całości systemu, nazwijmy to, i uzależnia od istnienia tych bodźców, zmieniając w takiego dosłownego po prostu dopaminowego zombie, który goni jedynie te nowe odczucia, ponieważ bez tych kolejnych to odczuć stan normalny hormonów w mózgu jest odczytywany jako ten ekstremalnie zaniżony. I stąd znowu możemy sobie przeskoczyć do tego, jak cała lewicowa ideologia to jest de facto seria racjonalizacji, dlatego właśnie uzależnienia od hormonów. Świetnym zobrazowaniem tego, jak wyglądała ewolucja tego wszystkiego, jest chociażby spojrzenie na to, jak ewoluowały gry od Remedy, gdzie jak porównajmy sobie chociażby Maxa Bulla z Quantum Breakiem. Max Bull. Strzelamy do gangusów na ulicy i jest bullet time, bo fajnie wyglądał w Matrixie, versus Quantum Break. Strzelamy sobie do złej gigakorpo czegoś tam i jest bullet time, ponieważ koniec świata, podróż w czasie i paradoks twojego starego, bo jak przyszedłeś do domu z mlekiem, to zastąpiłeś swojego starego i zmieniłeś się w ten sposób swojego starego i w ogóle coś tam. Ech, praktycznie nie pamiętam, o czym to było. No ale dobra, jakby łapiecie mniej więcej puentę, że dla mózgów współczesnego odbiorcy przyziemne gangusy to już jest, to jest za mało, trzeba iść o krok dalej, na coraz to kolejne większe rzeczy. No ale dobra, jak już zacząłem o tych bodźcach i wspomniałem, że Doom jest za trudny, to zgrabnie możemy sobie przejść do drugiego aspektu gameplayu, czyli uwaga, fakt, że ta produkcja zawiera gameplay. Teraz uwaga, eksperyment myślowy, zastanówcie się nad grami, które posiadają gameplay z ostatnich kilku lat.
W sensie posiadają taki gameplay gameplay, a nie są takimi samograjami. Takich w miarę dużych, znanych gier, a nie indyków. Na ogół pustka, prawda? I odnosi się to znowu do dwóch rzeczy, gdzie obecnie gry są dostosowane do odbiorcy, którego attention span nie istnieje, więc po pierwsze co chwila muszą być skrypty wybuchające, musi się bardzo dużo dziać, żeby się przypadkiem nasz biedny sojak nie znudził, ale jednocześnie taki współczesny F P S musi przechodzić się sam, i nawet nie tylko F P S, musi przechodzić się sam, ponieważ potrzeba włożenia zbyt dużo od siebie może przecież doprowadzić do frustracji i odrzucić naszego biednego sojaka, prawda? A w omawianym Doomie, oprócz tamtych żołnierzy, którym zauważenie ciebie zajmuje pół godziny, nie ma absolutnie żadnych przeciwników z hitscanem, za tym idzie, można dodżować wszystko i to jak zdodżujesz zależy tylko i wyłącznie od twojego skilla. Do tego mamy aspekt ograniczenia amunicji i doboru broni, co daje dodatkową potrzebę jednoczesnego myślenia, zarządzania zasobami. Zatem same levele są zaprojektowane bardziej jak łamigłówki do rozwiązania z konkretnymi miksami wrogów i to jest akurat nawet coś, czego nie zrozumiała czwórka, która poszła w stronę duża arena losowo rzucająca wrogami. I tymczasem porównajmy to sobie z designem współczesnych F P S-ów, jak chociażby nowsze kody. Stań za kartonem, strzelaj. O nie, mój ekran zrobił się szary. Kucnij, odczekaj aż kolor wróci, wyprostuj się, strzelaj dalej. Stara aż arena nie będzie czysta. Kilka minut walących się budynków i wybuchów, kolejna arena z kartonami. Kody to nudne samograje, ale musimy zrozumieć, że one są celowo tak zaprojektowane, z myślą o człowieku, którego attention span nie istnieje i który łatwo się frustruje, który potrzebuje ciągłych wybuchów, by coś poczuć, a przy Doomie będzie się frustrował, bo jak to tak za trudny i muszę dać coś od siebie, by go skończyć. Dodatkowo dochodzi tutaj drugi aspekt, że nowsze produkcje są to gry skrojone perfekcyjnie pod ten współczesny świat. Człowieka, który nie zakłada rodziny, nie robi nic konstruktywnego w życiu, zamiast tego zacharowuje się w korpo, po czym wraca do domu i na godzinkę, dwie odskoczni włączy sobie Koda czy Asasyna, które są celowo na tyle proste, by można było je odpalić w dowolnym momencie, chwilę pobiegać i fakt, że ładna grafika i wybucha wystarczy. Tymczasem niebiali sąsiedzi na zasiłku mają już piąte dziecko, a jak już ogarniesz sobie tego syna, to nie dostaniesz się na studia, bo jesteś obywatelem drugiej kategorii we własnym kraju. Trzeci istotny aspekt designu gameplayowego to fakt, że w Doomie występuje brak progresu rozumianego jak jakiś system rozwoju postaci czy coś takiego. I żeby nie było, nie mam nic przeciwko, jeśli coś takiego jest dobrze zrobione, jak na przykład w reakcjonistycznej czwórce, gdzie ulepszenie dają alternatywny strzał i żeby blokować trzeba znaleźć sekret, co jest bezpośrednim roz- rozwinięciem oryginału, gdzie sekrety dawały przewagę, obdarowując chociażby silniejszą bronią wcześniej albo jakąś amunicją i tak dalej. Natomiast niestety rozwój postaci i te elementy er pe gie owe też są znowu dopaminowe mechanizmy, wiecie, wypełnianie pasków, kolorowe światełka, przyjemne dźwięki, to są dosłownie te same mechanizmy, które sprawiają, że social media są tak uzależniające. Zauważcie, że praktycznie wszystkie nowsze gry adaptują er pe gie owe rozwiązania w ten czy inny sposób, ale nigdy nie są to jakieś takie faktyczne er pe gie owe rozwiązania typu nie wiem, jakieś rozbudowane dialogi, jakieś fabuły czy coś. To zawsze sprowadzałem się to do czegoś w stylu, no pa, pa, to jest bandyta z piątką obok H P, a ten bandyta obok ma dziesiątkę obok H P i mimo że to ten sam bandyta, to ten drugi cię zone-shotuje i dlatego musisz teraz wypełnić kolorowy pasek, po czym usłyszysz przyjemny dźwięk, da ci punkcik, za który odblokujesz porażającą umiejętność plus pięć procent do obrażeń i będziesz mógł zmienić miecz na taki sam, tylko z wyższą cyferką. <laughs> Wiecie co. Przykładem strzelanki, która z tego korzysta, jest chociażby Borderlands, które wprost reklamuje się tym, że o patrzcie, mamy dużo kolorków, które wypadają i uwalniają ci hormony w mózgu. W oryginalnym Doomie nie ma czegoś takiego, bo wtedy mózgi ludzi nie były tak przeżarte, po prostu ludzie nie potrzebowali ciągłego mechanizmu uzależnienia, by grać. No i sama gra była oczywiście na tyle dobra, że przyciągała samym gameplayem, prawda? A obecnie coraz częściej pojawiają się takie elementy, że właśnie, właśnie na przykład ten Borderlands, że sama gra w zasadzie gameplayowo jest średnia, ale sprzedaje się właśnie tym, że kolorowe światełka, które uzależniają. I chciałem również wspomnieć o idealnym przykładzie regresu serii w ten sposób, czyli chociażby seria God of War. Oryginały są wyreżyserowanymi i zbitymi doświadczeniami z rozbudowaną walką, która wymaga pewnych umiejętności i tak dalej. Czwórka natomiast posiada otwartą mapę ze znajdźkami, żeby dać naszemu sojakowi korponiewolnikowi poczucie, że gr- gra jest dużo warta, że jest, wiecie, duża i taka potężna i że nie wydał dwieście złotych na marne. Walka jest de facto samograjowa, ze spamieniem jednego przycisku, monotonna, brak żadnych kombosów, czegokolwiek. Nasz współczesny człowiek przypadkiem się nie zmęczył. Elementy er pe gie owe oczywiście w stylu cyferka przy wrogu i o, zbieram materiały i wypełniam pasek po to, żeby mieć wyższą cyferkę. Ło, uwolniły mi się hormony w mózgu, bo wesoły dźwięk i kolorki, ale fajnie. I znowu to ciągłe poczucie tego sztucznego progresu. Mam, mam nadzieję, że załapaliście więcej, co mam na myśli. Więc podsumowując ten fragment, Doom reprezentuje starą szkołę robienia gier i pod względem growym jak najbardziej się trzyma, proszę zagrać. A co do drugiego wątku, którym należy sobie wspomnieć, to możemy sobie teraz przejść do fabuły. I teraz uwaga, skupcie się, bo będzie bardzo dużo zawiłości, zwrotów akcji. No więc uwaga. Są sobie demony z piekła i, i one są w tej bazie na Marsie i nasz kosmiczny Marine z nimi walczy. Tu oczywiście należy odnotować niezwykle niespotykany obecnie motyw, czyli męski biały mężczyzna prezentuje sobą siłę i używa tej siły w sytuacji zagrożenia po to, żeby bronić wyższych wartości, jakim jest byt swoich ludzi. Powiesz pewnie, że no dobrze, ale co to zmienia, mój ulubiony i niezwykle przystojny youtuberze? Ano, odpowiem ci jedną z dwóch głównych puent tego fragmentu. Uwaga, to będzie chyba najbardziej kontrowersyjna rzecz, którą powiem na tym kanale. No więc, mój bracie w Chrystusie, jednym z powodów, dla których przegrywamy wojnę kulturową, jest pewien brak zrozumienia rzeczy, którą lewica dawno zrozumiała. Otóż Wszystko jest w jakiś sposób polityczne, w ten czy inny. Gdyż prawda jest taka, że de facto nie da się stworzyć dzieła, które by nie promowało bądź nie antagonizowało pewnych wartości. Powiedzmy oryginalny Sonic. Twoim celem jest walka z niewolnictwem i obrona natury przed złym korpoindustrialistą. Dodatkowo zestawienie ze sobą bohater dobry jest szybki i sprawny, a bohater zły jest otyły i polega na maszynach. Przypominam, że Japonia posiada rekordowo niskie wskaźniki otyłości i nie występuje tam promocji otyłości w przestrzeni publicznej. Albo chociażby inny przykład. Myślicie, że to przypadek, że chociażby we FNAFie występują motywy takie jak osoba świadomie pozostaje w piekle, by torturować mordercę i właściwym zakończeniem jest odpuszczenie i zaznanie spokoju. I to biorąc pod uwagę, że twórca jest giga chrześcijaninem, albo chociażby w oryginalnej Nocy Żywych Trupów Protak, ostatni survivor z całej ekipy, zostaje zabity przez służby ratunkowe, które biorą go za zombie. W sensie, wiecie, bo, bo on jest czarny, że policja do niego łapiecie. Albo chociażby najlepszy przykład. Ile to już razy słyszeliśmy takie teksty, że lewaki zabrali mi i upolitycznili Star Warsy. Oczywiście jest to prawda, że sequele to syf, że należy je zakopać i o nich zapomnieć. Ale przecież podobne motywy były już w oryginalnej trylogii. Jakby o tym, że Imperium to malarzyści, to na pewno każdy ogarnął i że to wpisuje się znowu w bicie po głowie o złym malarzyźnie i, i pomijanie komunizmu w tym wszystkim, ale widzieliście chociażby, że nie bez powodu księżyc Endor to las? W sensie, bo wiecie, mało zaawansowani ludzie w lesie pokonują militarną potęgę przy pomocy pułapek. Ła, łapiecie? Y, y. Niestety, ale Star Warsy od początku były w zasadzie relatywnie lewackie, tylko po prostu oryginalna trylogia nie była tak bardzo in your face z tym jak sequele. Temu najzwyczajniej w świecie to przegapiliście. I tu przy okazji przypominam coś, co powtarzam niemal od początku tego kanału. Proszę przestać mówić, lewica poszła za daleko, wróćmy do lewicy sprzed kilku lat, tylko przejdźmy do cała lewica bad. I teraz, mój drogi widzu, możliwe, że pieklisz się w komentarzu, że no dobrze, ale nor- nikt normalny nie doszukuje się w ten sposób. Po pierwsze, niebycie normalnym w odniesieniu do współczesnego świata jest zaletą. Otóż nawet jeśli nie zauważasz takich rzeczy i nie odnotowujesz ich na poziomie świadomym, że istnieją, to one i tak się zagnieżdżają w twojej podświadomości. I to ja zauważyłem na własnym przykładzie, gdzie na przykład pomimo tego, jak bardzo jestem przeciwny pchaniu diversity, jak bardzo mnie mierzi, kiedy to widzę, to i tak mam dziwne uczucie, kiedy widzę, że w starszym filmie wszyscy są biali. Albo na przykład chociażby oglądając trzeci sezon Kaguyi, jest tam motyw, gdzie dosłownie ja chcę zabrać swoją waifu do domu strachów, jednakże owa atrakcja wprowadziła podział na płcie, bo wcześniej ktoś tam wykorzystał moment zamknięcia w szafce i ja instynktownie widząc tę scenę pomyślałem, no dobra, ale co jakby geje się zaczęli całować w szafce?
Jakbyście temu zaradzili? No, no i to jest to jakby Japończycy, ludzie tworzący tę serię, w ogóle nie rozważają czegoś takiego, bo ich kraj jest relatywnie wolny od Netflixowej propagandy. Ba, nawet sama ta seria, pomimo że jest relatywnie popularna w środowiskach wiadomych, tak chociażby to jest produkcja z dwa tysiące osiemnastego roku i tam dosłownie jest w pierwszym sezonie żart, że grają w odpowiednik Monopoly i że o, Kaguya wychodzi za Chikę i puenta żartu jest, że haha, to absurdalne i śmieszne, bo kobieta nie może się hajtnąć z kobietą, <laughs> hahaha. I takie rzeczy pokazują perfekcyjnie, jak bardzo inna mentalność występuje u ludzi niewystawionych na Netflixową inżynierię społeczną. I jeśli mózg nawet kogoś takiego jak ja na przykład, albo pewnie części z was, którzy teraz też zaczną to dostrzegać, podświadomie pada ofiarą tej wszechobecnej inżynierii, to pomyślcie sobie, co to robi z mózgiem statystycznego normika, który nie rozumie tych mechanizmów i nie myśli o nich w ten sposób. Przypominam wam przecież, że lider Homokomando uważa, że Netflix zrobił dla L G B T więcej niż wszyscy aktywiści razem wzięci i wprost mówi, że ich celem jest infiltracja dużego kapitału po to, żeby promował L G B T. Co oczywiście wszyscy wiemy, że już się stało. Albo chociażby jakaś typiara z Disneya na spotkaniu zarząd-, zarządowym powiedziała, że celem Disneya jest pchanie spraw pro-L G B T, wciąż wprost używając słów gay agenda.
The, our leadership over there has been so welcoming to like my like not at all secret gay agenda. And so like I, I feel like like I was just wherever I could, just basically adding queerness to like the, if you see anything queer in the show, <laughs> Proud Family. But like I, I just was like, no one would stop me and no one was trying to stop me.
Przypominam, przypominam, to są ich terminy, nie nasze. Musimy jako ludzie prawicy zrozumieć, że tej propagandy antyprawicowej w popkulturze nie pchają wcale jakieś podniosłe, głębokie filmy na ważne tematy, tylko właśnie taka malutka, podświadoma propaganda, która jest, jest wszechobecna przede wszystkim w rozrywce. Że of course, jeśli macie jakieś dojścia, żeby tworzyć głęboką popkulturę na poziomie, macie pewność, że to wypali, to jak najbardziej to róbcie. Ale prawda jest taka, że niestety jeśli chcemy wywrzeć wpływ na społeczeństwo, to musimy mieć naszą rozrywkę. Zaraz ktoś powie coś w stylu, że na przykład, że okej, nie mamy budżetu, nie mamy środków. No tak, to jest prawda, tylko pamiętaj, że rozrywka to nie jest tylko Marvel za dwa tysiące sto trzydzieści siedem bilionów dolarów, ale też slasher za miskę ryżu, którym możesz zrobić, nie wiem, lewaka villainem czy coś tego typu. Chociażby przykładowo wiecie, że sporo kultowych slasherów nazywa się slasherami reaganowskimi, bo po-, nie tylko powstały w tym okresie, ale też posiadają w sobie elementy takie jak na przykład, przykład pierwsze umierają osoby, które odłączyły się od grupy, by mieć seks przed ślubem i tak to dosłownie to autor miał na myśli. To się, no nie przed, przed ślubem, ale ogólnie, że przygodny seks. Albo nawet jak jesteśmy w temacie gier, to indyk na Unity klepany po pracy. Tak, wiem, że rynek indie jest zalany syfem i ciężko się przebić, ale nie zmienia to faktu, że w mało osób można bardzo łatwo coś zrobić, to trafi do ludzi. Pomijając oczywiście nawet już fenomeny typu, wiecie, jakiś F NAF czy Undertale, To chociażby świetny throwback shooter Project Warlock, jedna osoba, szesnastolatek to zrobiła. Albo Frictional Games i horrorami, które obiektywnie uznawane są za najstraszniejsze. Było robione w dosłownie kilka osób. I wiecie, można tak wymieniać i wymieniać. Dobra, mam, na- mam nadzieję, że łapiecie, co mam na myśli. I nie wiem, co mogę więcej powiedzieć. Na koniec stwierdzam, że Doom uosabia po prostu grę z lepszego czasu, która reprezentuje sobą to, co powinna reprezentować sobą gra, którą moglibyśmy uznać za grę dla osoby prawicowej. Także zachęcam do zagrania. Jest to produkcja krótka, wszędzie dostępna, bardzo prosta w ogarnięciu, pomimo tego, że nie prosta, w sensie prosta, prosta. I nie wiem, tyle w sumie. Wyszedł trochę niecodzienny film, może trochę chaotyczny, ale mam nadzieję, że ktoś coś z niego wyniósł, kilka jakichś mądrych treści. I pamiętajcie, trzeba promować treści w rozrywce, która trafia do ludzi, to jest po pierwsze, a po drugie należy szkalować większość nowoczesnych mainstreamowych gierek. Mam nadzieję, że teraz mi się uda trochę częściej coś wypuszczać, bo nie wiem, jakoś tak psychy nie było przez te dwa tygodnie, ale nie wiem, będzie dobrze. Trzymajcie się wszyscy, czołem Wielkiej Polsce.